Iga Świątek dobrze rozpoczęła sezon na trawie. Polka wygrała z Białorusinką Wiktorią Azarenką 6-4, 6-4 w drugiej rundzie tenisowego turnieju WTA 500 na kortach trawiastych w niemieckim Bad Homburg. Po French Open Świątek miała ponad 2 tygodnie, żeby trenować grę na trawie. Pierwszy sprawdzian wypadł bardzo dobrze, bo poza krótkimi momentami w pierwszym secie Polka kontrolowała wydarzenie na korcie. Świątek choć po kilkunastu minutach przegrywała 1-4 i na początku popełniała sporo niewymuszonych błędów, to w końcu zaczęła grać precyzyjniej, no i to przełożyło się na 5 z rzędu wygranych gemów. W trzech pierwszych nie dała rywalce wygrać nawet punktu. W drugim secie rywalizacja gem za gem przebiegła do stanu 3-3. W kolejnym Świątek przełamała Azarenkę, a następnie podwyższyła na 5-3. Białorusinka zdołała wygrać kolejnego gema, ale kilka minut później już Iga Świątek zamknęła spotkanie. To był szósty mecz tych zawodniczek i piąta wygrana Świątek. Gra na trawie to może być szansa na przełom w grze Igi, ale też okazja dla jej trenera Wima Fissette'a, żeby w pełni udowodnić, że jego zatrudnienie faktycznie miało sens. Pod wodzą tego trenera Iga do tej pory nie wygrała żadnego turnieju, spadła na 8. miejsce w rankingu, ale też można mieć takie wrażenie, że odzyskała pewność siebie po aferze dopingowej. Iga wielokrotnie zresztą podkreślała, że jej współpraca ze sztabem jest długoterminowa. Co ważne i co podkreślają eksperci, Iga w Bad Homburg nie ma wielu punktów do obrony. To też zmniejsza presję i daje możliwość poprawy wyników. Wojciech Fibak w rozmowie z Faktem podkreślał, że brak presji może być kluczowy dla Świątek, no i teraz może być już tylko lepiej. Tak powiedział, chociaż można odnieść wrażenie, że powiedział również, no bo gorzej być nie może. Tu bym się nie zgodził. Turniej WTA Bad Homburg 2025 to zresztą ostatni sprawdzian dla tenisistek przed wielkoszlemowym Wimbledonem. Z numerem 1 do rywalizacji przystąpi trzecia na światowych listach Jessica Pegula, która będzie jedną z głównych faworytek. Członek sztabu Świątek, Maciej Ryszczuk, w rozmowie z TVP Sport został zapytany m.in. o dość niepokojącą taką niemoc, którą Iga Świątek sygnalizowała podczas turnieju w Madrycie. Podczas turnieju w Madrycie Iga po raz pierwszy narzekała na swoje nogi. Wcześniej to była jednak jej mocna strona. Zdaniem Ryszczuka związane jest to ze stresem i napięciem pojawiającym się w trakcie meczu i jest to dość ciężki aspekt do usunięcia. Mało tego, intensywne treningi mogą w tym przypadku nawet nie tyle nie przynieść oczekiwanych rezultatów, co jeszcze pogorszyć sytuację, bo jego zdaniem przede wszystkim cieszenie się grą musi być na swoim miejscu. Bez tego trudno jest cokolwiek dalej budować, tak tłumaczył trener. Ryszczuk mówił też o przygotowaniach do trawiastej części sezonu, a tu głównie chodzi o inne poruszanie się, o ustawienie się do piłki. Na trawie kozioł jest odmienny niż na innych nawierzchniach. Ćwiczone było też taktyczne rozwiązanie, które Iga omawia bezpośrednio już z trenerem Fissettem.
No, Iga musi liczyć się z tym, że jej droga w turnieju będzie wymagająca. Faktem jest, że rozstawiona z numerem 4 w Bad Homburg sprawia, no, że trafia też na inne rywalki, no a już na Wimbledonie sytuacja również się będzie zmieniać. Natomiast nie powinniśmy chyba spoglądać na to, z kim Iga będzie rywalizować, bo dla nas osobiście Iga jest po pierwsze numerem 1, cokolwiek mówią rankingi, bo trudno tak naprawdę oddać całą sytuację pozycją rankingową. Iga miała poprzedni sezon naprawdę fenomenalny, ale potem bardzo wiele w jej życiu zawodowym i prywatnym się wydarzyło. Nie miała szansy przez pewien czas grać z powodu afery dopingowej, więc zdobyte wcześniej punkty nawet nie miała szansy ich obronić. No, potem troszeczkę się to wszystko posypało, natomiast no, trudno też mówić o jakimś bardzo złym sezonie, kiedy mówimy o dojściu do ćwierćfinału czy do półfinału, o czym inne polskie tenisistki mogą no, co najwyżej pomarzyć i nawet jednokrotne dojście do półfinału w jakimś turnieju dla Magdy Linette czy Magdaleny Fręch jest ogromnym osiągnięciem. Przyzwyczailiśmy się oczywiście trochę do sukcesów Igi Świątek i mamy nadzieję, że i trochę nawet takie oczekiwania, że będzie wygrywać w każdym możliwym turnieju. To nie zawsze się oczywiście zdarza, natomiast ta trawa może być, tak jak wspominałem, również pewnym wyznacznikiem sensu zatrudnienia Wima Fissette'a w tym wszystkim. Cały czas mam takie wrażenie, że Wim Fissette został zatrudniony między innymi właśnie po to, żeby przygotować Igę do gry na trawie, żeby Iga mogła swoją gablotę wypełnioną pucharami zapełnić tym jeszcze jednym, którego jej brakuje, czyli właśnie z kortów trawiastych z Wimbledonu i cały czas liczę na to, że obecność Belga w sztabie Igi Świątek jest właśnie po to, żeby z jednej strony nadać jej trochę radość z gry, trochę być takim nie tylko trenerem, ale również takim też wsparciem nawet mentalnym, chociaż wiemy, że tym zajmuje się zupełnie ktoś inny. Ale przede wszystkim sens jego zatrudnienia powinien zostać poparty jakimś sukcesem. Na razie tych sukcesów nie ma. Mało tego, często łapiemy się również za głowę, jak to jest możliwe, że jest nowy trener, a Iga nawet nie broni tego, co zdobyła w poprzednim sezonie, że można nawet mówić o jakimś takim regresie w stosunku do tego, co było w zeszłym roku, bo królowa mączki nagle musi ustąpić miejsca innym zawodniczkom. I tu już pojawiają się pretensje. Nawet wśród dziennikarzy jest takie powiedzenie, że tenis to nie piłka nożna, bo gdyby tak było, to prawdopodobnie Wim Fissette byłby już dawno temu odstawiony, a jego miejsce zająłby już pewnie czwarty trener, który musiałby, jakby nazwijmy to, ratować sytuację. Na szczęście to Iga jest tutaj PZPN-em, to ona zatrudnia swój sztab i to ona przynajmniej ma takie poczucie, że wie, co robi. Pozostaje tak naprawdę mieć tylko nadzieję, że faktycznie tak jest i że Wim Fissette właśnie turniejem w Niemczech i Wimbledonem da powód, dla którego będziemy mogli powiedzieć: uff, dobra, zapominamy o tym, co było, bo faktycznie jego obecność ma sens. A wy jak oceniacie? Czy Iga ma szansę na wygranie Wimbledonu albo chociaż na dojście na jakieś wysokie miejsce? I czy zgadzacie się z założeniem, że obecność Wima Fissette'a w jakiś sposób ma potwierdzić to, że szansa na wygranie na kortach trawiastych jest duża i że jego zatrudnienie faktycznie miało sens właśnie pod tym kątem, żeby przygotować Igę do gry na trawie? Czekam na wasze opinie, jak zwykle tutaj na dole, i trzymamy kciuki za Igę.